Dodge Monaco trzeciej generacji. Spośród wielu premier Dodge'a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku miała miejsce premiera trzeciej generacji modelu Monaco. Wprowadzony na rynek w Stanach Zjednoczonych ten luksusowy samochód zaprojektowany został jako odpowiedź na rosnące zapotrzebowanie na komfortowe i przestronne pojazdy. Trzecia generacja Dodge'a Monaco była dostępna w różnych wariantach wyposażenia i oferowała szeroką gamę silników od pięć dwa V osiem, który rozwijał moc około dwustu trzydziestu koni mechanicznych, do siedem dwa V osiem o mocy dwustu osiemdziesięciu koni mechanicznych. W trzeciej generacji Dodge Monaco wprowadzono nowe technologie i innowacyjne rozwiązania. Dodge Monaco trzeciej generacji charakteryzował się eleganckim wyglądem, luksusowym wnętrzem, a także imponującymi osiągami. Ta limuzyna budziła podziw i była uznawana za jeden z najbardziej prestiżowych modeli tamtej epoki. Nazwa Dodge Monaco została nadana przez amerykańską firmę Chrysler Corporation w latach sześćdziesiątych. Nazwa ta została zaczerpnięta od nazwy miasta Monaco, które kojarzy się z luksusem, bogactwem i prestiżem.